Mateusz, podsumujmy porażkę z Ukrainą po dogrywce.
No, to jest mecz jakby towarzyski, tak? Tu liczą się założenia, które mieliśmy realizować i na tym się skupmy, tak? To jakby jest duży materiał do analizy i musimy go jutro przeanalizować i jutro zmienić to, co dzisiaj nie działało.
Szkoda chyba tego błędu w dogrywce, gdzie ta nadmierna ilość zawodników i
No, jakby nic się nie stało, tak? To jest po prostu hokej i tyle i się zdarza, więc to na pewno to nie zaważyło. Myślę, że tak jak mówię, no to jest mecz towarzyski, gdzie my potrzebujemy realizować te założenia, których oczekuje od nas trener i na tym się skupmy. Nie ma znaczenia, co się wydarzyło, tak?
no były gdzieś te momenty właśnie chyba, że nie realizowaliście do końca tych założeń, szczególnie pewnie w tej pierwszej tercji, gdzie ta druga część, no to pozwoliliście na wiele Ukrainie.
No, wyglądało tak, jak wyglądało, wszyscy wiemy, więc mówię, no teraz nic nam nie zostało, jak przeanalizować, co się dzisiaj wydarzyło i wyeliminować to, co nam nie szło, poprawić i mówię, mamy jeszcze chwilę czasu, te mistrzostwa nie zaczynają się jutro ani pojutrze, więc mamy jeszcze chwilę i myślę, że do tego czasu wszystko będzie dobrze.
Ciężkie na pewno treningi, no wy od razu po finale, to chyba czuć to natężenie w nogach.
Nie no, po to się trenuje cały sezon, żeby grać mecze, więc tu nie widziałbym żadnej tej, mówię, przygotowujemy się, trener ma na to swój pomysł i myślę, że będziemy gotowi.
Ukraina, no to taki ciężki rywal, zawsze się gdzieś z nimi te mecze na styku rozgrywa.
No teraz jak z każdym, tak? Nigdy nie ma łatwych meczy i dobrze o tym wiemy i mówię, no dla nas najważniejsze jest, żeby pracować, pchać ten nasz system do przodu i myślę, że to wszystko będzie dobrze.
Jutro mecz kolejny, pewnie kilka niuansów trzeba poprawić na pewno.
No więc dlatego myślę, że jak zawsze będziemy mieli odprawę i rano myślę, że po prostu wystarczy nam poprawić to, co dzisiaj nam nie szło i wszystko będzie ok.
Dzięki.